Jeżeli chodzi o takie gadżety elektroniczne, to czy to też ciebie czasami kusi?
Wiesz co, nie. Nie. My, ja generalnie ze Sławomirem e, jesteśmy bardzo staromodni pod tym kątem. Mamy samochody, o które bardzo dbamy. E, jak się zużywają, to je naprawiamy. Jakby nie, nie ma, że a, że jest źle i leci na śmietnik, kupuję nowe. Nie, zawsze faktycznie do momentu, dopóki e, totalnie się nie zużyje, chociaż na przykład mamy Golfa, który ma ponad trzydzieści lat, e, więc e, jest to dla nas e, e, bardzo duża nagroda, że włożyliśmy w niego tyle pracy, też bardzo <laughs> sporo pieniędzy, jak na Golfa trójkę, że to jest po prostu samochód, który y, służy nam od wielu, wielu lat i właściwie wygląda tak, jakby wczoraj zszedł y, z linii produkcyjnej. Więc naprawdę można zadbać i o samochody, i o sprzęt, który mamy, żeby służył nam latami. I jestem tego totalnym zwolennikiem. Jak coś się psuje, naprawiam, nie wyrzucam. Kiedy jeżdżę na przykład gdzieś na wycieczki rowerowe i widzę sprzęt A G D wypitolony w lesie gdzieś, czy gdzieś w rowie, no to jest to totalnie przykre. Tym bardziej, że naprawdę mamy olbrzymią możliwość oddawania, e, e, rzeczy, e, e, i, i płacimy za to, <laughs> więc, e, e, m-, można wywieźć, oddać, e, i, i mamy ku temu sposobność. Więc ja myślę, że to przede wszystkim jest chyba taka kwestia mentalności, żeby, e, korzystać z czegoś, co jest dobre, kiedy się zużyje, to oddać w odpowiednie miejsce do utylizacji. E, no oczywiście, że wiele lat wcześniej były robione takie sprzęty, które jednak potrafiły służyć latami, nie? Dzisiaj jak się kupuje pralkę, która pochodzi pięć lat, to jest o, <laughs> niestety się zużywają bardzo, bardzo szybko. Natomiast myślę, że ym, edukacja naszego społeczeństwa idzie w bardzo dobrym kierunku i jest duża szansa na to, że, że będziemy gonić najlepszych.